Cześć! Dzisiaj będzie smutno, bo postać, o której będę mówić, miała nieszczęście urodzić się w czasach, które jeszcze nie pasowały do jej tożsamości. I tutaj mała uwaga, zanim cokolwiek zacznę. Będę używać męskich zaimków, ponieważ ta postać przez większość swojego życia używała męskich zaimków. Zatem uznajemy ją za mężczyznę. Chociaż ta tożsamość płciowa będzie bardzo skomplikowana, choć śmiem twierdzić, rzeczywiście będziemy tu się poruszać troszeczkę na polu spekulacji, że to skomplikowanie wynikało głównie z tego, że epoka nie pozwalała na to, by zrozumieć samego siebie. Piotr Odmieniec Włast urodził się 25 lipca 1876 roku w Grabowie nad Pilicą i był polskim pisarzem Młodej Polski. Przy czym przez pierwsze 30 lat życia funkcjonował jako Maria Komornicka, zgodnie z płcią przypisaną po urodzeniu. Tę tożsamość odrzucił w 1907 roku, ale do tego dojdziemy chronologicznie. Jak Piotr wyglądał, zanim przekroczył ten Rubikon i postanowił odważyć się na życie w postaci, w którą się czuł, opisuje nam Jan Lorentowicz. Urody była miernej, drobna, ubrana skromnie, wywierała wrażenie raczej młodego chłopca, co jeszcze bardziej podkreślały krótkie, po męsku ostrzyżone włosy, dość rzadkie w owych czasach u kobiet. Piotr już jeszcze funkcjonując jako Maria, już ostrzygł włosy, co nie było wtedy jakby powszechne u kobiet, i starał się raczej nie wyróżniać wyglądem zanadto kobiecym. Pochodził z rodziny zamożnej, ziemiańskiej. Jego rodzicami byli Augustyn Komornicki i Anna Dunin-Wąsowicz. I w 1889 roku z matką i z pięciorgiem rodzeństwa przyjechał do Warszawy pobierać lekcje u prywatnych nauczycieli, ponieważ ojciec, który był niespełnionym prawnikiem, chciał bardzo dobrze wykształcić swoje dzieci, zwłaszcza Piotra, który był mu znany jako Maria, w którym dostrzegał te zdolności do literatury. Literatury Piotra uczył uniwersytecki profesor w Warszawie. Przy czym ojciec był bardzo apodyktycznym i surowym mężczyzną. Był postrachem dzieci. Wiemy z takich przekazów rodzinnych, że srodze poturbował, to jest cytat, dwuletnie dziecko, bo mu jego płacz w nocy przeszkadzał we śnie. Jednym słowem, ojciec był tyranem, no bądźmy tutaj wprost szczerzy.
Kiedy Piotr ma 13 lat, zaczyna tworzyć pierwsze szkice literackie i w swoim pamiętniku opisuje rodziców, właśnie ojca jako tyrana, matkę jako uległą kobietę, która jest podatna na jego wpływy, pewnie nie ma innego wyjścia, i jest w ustawicznym konflikcie z rodzeństwem. Brat najstarszy Piotrowi nie może wybaczyć, że ojciec go faworyzuje. Siostry też mają problem z tym, jak przebiega, że tak powiem, rozwój intelektualny Piotra. Jednym słowem, Piotr jest, no prawdopodobnie jest trudny. Jest trudny w odbiorze, bo jego życie jest skomplikowane, bo już zaczyna powoli czuć, że coś jest z nim nie tak, żyjąc jako Maria. Na dodatek jest bardzo inteligentny i prawdopodobnie jego ego jest podbudowywane przez ojca, no trochę prawdopodobnie nadmiernie. Nie musimy tutaj tego pudrować. Pewnie Piotr był trudnym człowiekiem, trudnym nastolatkiem. Kiedy ma 16 lat, w 1892 roku debiutuje opowiadaniami w Gazecie Warszawskiej pod nazwiskiem Komornicka i już w następnym roku w tej samej gazecie ukazuje się Piotra nowela pod tytułem Rozłąka. Ledwie pyknie mu dorosłość, wydaje zbiór opowiadań, potem publikuje różne rzeczy w gazetach, między innymi w Gazecie Poznańskiej. No i słowem kariera literacka Piotra zaczyna się rozwijać. Jednak nadal jest pod wpływem ojca, który ma duże ambicje i chce wysłać Piotra do Cambridge, by uczęszczał do żeńskiego kolegium Newnham. Piotr nie ma wyjścia, ojciec każe, ojciec płaci, wyjeżdża do Cambridge, pozostaje tam przez 6 miesięcy i nie może znieść pobytu w tym kolegium. Jak wróci, to w przeglądzie pedagogicznym opublikuje tekst Raj Młodzieży, wspomnienia z Cambridge, w którym opisze o tym, jak kobiety w Anglii mają trudno, jeśli chodzi o edukację, że emancypacja to są mrzonki i że jakby to wielkie Cambridge traktuje kobiety nawet gorzej niż Polska. Anglia była wtedy bardzo konserwatywna. Kobiety w tamtych czasach dopiero co wywalczyły sobie należne prawa. I Piotr wraca, wymusza na ojcu zgodę na powrót do kraju, choć druga wersja wydarzeń jest taka, że ucieka stamtąd bez zgody ojca. No ale trudno powiedzieć, która wersja jest prawdziwa. W tym przeglądzie pedagogicznym ten właśnie Raj Młodzieży, który napisał Piotr o pobycie w Cambridge, to jest właśnie opis patriarchalnego modelu angielskiej kultury, władzy rektora, która jest bardzo policyjna, I opisuje, że rektor może aresztować każdą kobietę, która wyjdzie wieczorem sama, bo ma taką władzę nad studentkami, że kobieta nie może sama wejść do biblioteki nawet. No innym słowem, opisuje ten pobyt w Cambridge jako pobyt w więzieniu. Na pewno nie bez znaczenia był fakt, że wciąż występował jako kobieta i musiał przebywać w żeńskim koledżu. Być może to wpłynęło jeszcze bardziej na negatywny odbiór tego pobytu. <clears throat> Oczywiście jest to tylko moja spekulacja. Kiedy Piotr wraca z Cambridge, ojciec Piotra, Augustyn Komornicki, umiera na zawał serca. Przy czym rodzeństwo Piotra zawyrokowało wtedy, że to jego wina oczywiście, bo się zachowywał nieodpowiedzialnie, uciekł z tego Cambridge i w ogóle wpędził ojca do grobu. No nie wiem, czy było po kim płakać, bo to był tyran. W każdym razie Piotr wpada wtedy w szał, jeszcze jako Maria. I tę rodzinną awanturę po śmierci ojca, tę awanturę, która obwinia Piotra o jego śmierć, kończy zastrzyk uspokajający zaaplikowany przez przyzwanego lekarza. Widocznie Piotr wpadł w klasyczny szał. Można powiedzieć, że jest to początek już problemów psychicznych, na które niewątpliwie będzie później cierpiał. Dla Piotra śmierć ojca jest wyzwoleniem. Porzuca rodzinny majątek, przenosi się do Warszawy już na stałe, gdzie może rozwijać się twórczo. Piotr jest wtedy wciąż Marią i zaprzyjaźnia się z Janem Lemańskim, także poetą, i wychodzi za niego za mąż, ale to okazuje się wielkim błędem. Jeszcze tego samego roku, tuż po ślubie właściwie, we wrześniu, w Krakowie, zresztą na Plantach, Lemański jest zazdrosny o, no cóż, żonę, no bo jakby jest to jeszcze Maria Komornicka. Zazdrosny jest o nią i rzekomo oskarża żonę o to, że ma romans z kuzynem i do niej strzela na krakowskich Plantach. No, jak możecie się domyślać, jest to pewien znak, że to małżeństwo <laughs> nie jest udane. Ale zanim opowiem, co dalej z tym małżeństwem, jeszcze na chwilę się cofnę, ponieważ to nie była pierwsza miłość Piotra jako Marii. Bo był taki moment, że Piotr jako Maria jakby zakochał się w Bolesławie Lutomskim, z którym zerwał. Ale raczej Bolesław Lutomski zerwał z Piotrem. I to wywołuje w nim myśli samobójcze. Postanawia utopić się w Wiśle. Wybiega z domu, ale po drodze natyka się na carski patrol, który uznaje, że no tu jakaś kobieta chodzi po nocy, więc pewnie jest prostytutką. I zabiera ją Piotra, znanego jako Maria, na komisariat, gdzie zostaje poddany bardzo upokarzającym badaniom lekarskim. Ale jest taka jakaś sugestia między wierszami, że było to molestowanie na pewno, bo ewidentnie jest to olbrzymia trauma, ten pobyt na tym odwachu. Później następuje to małżeństwo z Lemańskim, które trwa 5 minut dosłownie. Lemański jest 10 lat starszy i to Piotr oświadcza się Lemańskiemu. Związek rozpadł się ostatecznie po 2 latach, chociaż oczywiście już wcześniej, czyli podczas podróży poślubnej po Krakowie, pod pomnikiem Jadwigi i Jagiełły na krakowskich plantach Lemański skierował broń przeciwko nowo poślubionej małżonce i jej kuzynowi Oszackiemu. Oddał 6 strzałów, potem przyłożył rewolwer do własnej skroni i zabrakło mu wtedy amunicji. Bardzo dramatyczne. Piotr jako Maria Lemańska otrzymał 2 lekkie rany w ramiona. Tak pisano w czasie, w takim magazynie w Krakowie. I małżonek trafia do aresztu. Piotr odwiedza męża w areszcie. Przechadza się także przed zakratowanym oknem, wrzuca mu do celi kasztany, nie wiem czemu. Broni go także przed sądem, a wydobytą z ramienia kulę każe oprawić i nosi jako bryloczek u zegarka. Relacja w tym czasie jest taka z rozprawy. Dziś rano o godzinie 9 przed zwyczajnym trybunałem odbyła się rozprawa przeciw panu Janowi Lemańskiemu z Warszawy, który dnia 15 zeszłego miesiąca 6 razy strzelił z rewolweru na plantacjach do żony swej Marii i pana Oszackiego. Przebieg rozprawy wykazał, że zazdrość, jaka objawiła się u pana Lemańskiego względem jego żony, nie miała żadnych podstaw i działał on w krytycznej chwili pod wpływem nadmiernego użycia trunków, ogarnięty szałem i prawie nieprzytomny. Po ukończeniu rozprawy ogłosił pan radca Ferenc wyrok uwalniający pana Lemańskiego. Małżonkowie się w pewnym sensie godzą, wybierają się dalej w podróż po Europie, taką troszeczkę pijacką i hazardową. Nie stronią od hazardu, ich zasoby topnieją szybko do zera. Piotr telegrafuje do domu agresywnie bardzo, dopominając się wsparcia finansowego, czym, co oczywiste i tutaj bardzo zrozumiałe, pogłębia konflikt ze swoją rodziną. Małżonkowie do kraju wracają oczywiście skłóceni, spłukani i rozstają się. I mimo że się rozstają, to Lemański jeszcze jakiś czas nachodzi i śledzi Piotra, zanim mu całkowicie przejdzie. W tym czasie już mamy rok 1900 i kilka kolejnych. Piotr, publikując, tylko niektóre rzeczy podpisuje jako Maria, ale część już podpisuje jako Piotr Odmieniec Włast. Następuje rok 1905. Piotr jest już bardzo rozwiniętym literatem.
Przebywa i pracuje w Paryżu, gdzie dochodzi do bardzo znamiennego już załamania psychicznego. Lekarze diagnozują mu depresję, trafia do szpitala dla nerwowo chorych, a do Paryża w ogóle Piotr przybył po śmierci Gucia Walewskiego, w którym był zakochany bez pamięci. Gucio zmarł na zapalenie płuc, była to kolejna miłość Piotra. I pewnie ta śmierć była przyczyną kolejnych wydarzeń. Zresztą jak widzimy, te wszystkie relacje z mężczyznami były strasznie zawsze burzliwe. A to kończyły się próbą samobójczą, a to próbą zabójstwa, a to kolejnym załamaniem nerwowym. Widzimy, że tu są ewidentne problemy natury psychiatrycznej, które mogą wynikać z tego, że Piotr sam nie wie, co się z nim po prostu dzieje, bo to nie były czasy, kiedy mówiono cokolwiek o transpłciowości. Więc w Paryżu Piotr pracuje, spędza czas w bibliotekach, zaczyna się dziwnie ubierać w odbiorze oczywiście społecznym, no bo ubiera się jak mężczyzna. Ma oczywiście nadal włosy bardzo krótko ścięte. I do matki już pisze, podpisując się per Włast. W 1905 roku, wtedy kiedy trafia w Paryżu do szpitala dla nerwowo chorych, zostaje zdiagnozowany dlatego, że zwraca na siebie uwagę bardzo nietypowym zachowaniem. Klęczy pośrodku lektorium Biblioteki Polskiej, głośno się modląc, dostając ataków histerii, mówi, że czuje na swoim ciele zimne potoki spływającej wody. Chlusta kustoszowi w twarz szklanką wody. I ponieważ przebywa tam Władysław Mickiewicz, syn Mickiewicza oczywiście, naszego Adama, zawiadamia o zajściu Polskie Towarzystwo jakby Literatów w Paryżu i oni przyprowadzają pomoc jakby medyczną do Piotra. Matka wraz z najmłodszą siostrą Piotra przyjeżdżają do Paryża, kiedy ten jest właśnie w szpitalu dla nerwowo chorych. Piotr spędza tam miesiąc. Podobno dochodzi do siebie. Przesyła zresztą ze szpitala kolejne utwory do publikacji. A po wyjściu ze szpitala powraca do kraju. I następuje taki moment, kiedy wraca do kraju i mówi, że wyczytał w Kurierze Warszawskim, że w budynku Dumy Państwowej w Petersburgu zawalił się sufit. Nikt nie zginął, Piotr jednak zwierza się bratu. Uczuł, że się w jej głowie coś stało i że do normy umysł już nie wróci. Włast później podróżuje w 1907 roku z matką po kraju. Najpierw udają się do sanatorium w Kołobrzegu, potem do Poznania, gdzie w hotelu Bazar, w kominku hotelowym, Piotr ostatecznie pali wszystkie kobiece suknie. Od tamtej pory ubiera się wyłącznie w męskie stroje i używa nazwiska Piotr Odmieniec Włast. Ma wtedy 30 lat.
Możemy uznać, że dojrzewanie Piotra zostaje zakończone, że uznaje, że dłużej nie wytrzyma i że od tej pory będzie występował wyłącznie w formie męskiej. Zaczyna palić fajkę, skraca włosy jeszcze bardziej i prosi rodzinę, by uważali go za mężczyznę i zwracali się do niego per Piotr Włast. Następuje również dużo więcej dramatycznych rzeczy, to znaczy, ponieważ Piotr jako Maria miał podobno bardzo ładny kobiecy uśmiech, więc każe sobie wyrwać zęby, by odebrać twarzy kobiecy wygląd. Zaczyna ćwiczyć mięśnie rąk i nóg, by je wyszczuplić. No to łamie serce, bo to jest jeszcze młody człowiek i widzimy, że jest targany przez różne problemy psychiczne. Wyklucza go to oczywiście z życia publicznego. Przez rodzinę jest uznany za chorego psychicznie i zostaje praktycznie ubezwłasnowolniony. I od 1907 roku, od tego momentu, kiedy ostatecznie uznaje siebie za mężczyznę, przez chyba 7 lat nieprzerwanie przebywa w sanatoriach i szpitalach dla nerwowo chorych. I z tego miejsca uwalnia go dopiero pierwsza wojna światowa, no, która ewakuuje szpitale. I z tego miejsca trafia z powrotem do rodzinnego Grabowa, który jest wtedy już majątkiem brata, no bo ojciec nie żyje przecież. Jest rok 1914 i zamyka się Piotr w Grabowie na strychu i zaczyna pracować nad swoim ostatnim utworem, Księgą Poezji Idyllicznej. Żyje samotnie, niemalże na marginesie rodziny, na opuszczonym piętrze takiej dobudówki do domu brata. Oddaje się ćwiczeniom gimnastycznym, mówi, że chce swoje ciało uczynić zdatnym do latania. Jest to ewidentny znak choroby psychicznej. Ubiera się w surdut i z cygarem chodzi do wiejskiego sklepiku po herbatę i kawę, które pije w bardzo dużych ilościach. Krewni traktują go z pobłażaniem, mówią na niego dziadzio Piotr. Wiejskie dzieci go prześladują, cała wieś się z niego śmieje, pokazuje palcami. Za herbatę i kawę w sklepie płaci kradzionymi z domu brata sztućcami, bo nie ma własnych pieniędzy. Właściwie płaci wszystkim, co znajduje w szufladach. Na tym strychu przybudówki Piotr Odmieniec Włast spędza 30 lat, jako Piotr, pisząc, pijąc kawę i herbatę i ćwicząc. I są też takie relacje, które nie pochodzą z rodziny, które mówią o tym, że Piotr był bardzo przyjaznym i ciekawym rozmówcą, tak długo, jak zwracano się do niego, zachowując męską formę. To jest prawdopodobnie bardzo smutne, długie 30 lat z jednej strony, a z drugiej nie mamy już żadnych wzmianek o kolejnych załamaniach nerwowych. Od tego momentu, w którym Piotr zarzuca swoją żeńską tożsamość, Są tylko relacje rodziny, u której na strychu żyje, która traktuje go oczywiście jako wariata, ale nie ma już żadnych wzmianek na temat tego, by robił jakiekolwiek gwałtowne ruchy. Być może przyjęcie już tej ostatecznej męskiej tożsamości uspokaja jego, no, mówiąc górnolotnie, duszę. Choć na pewno miewa jakieś urojenia. Przychodzi jednak druga wojna światowa i Piotr z powodu zniszczeń wojennych w 1944 roku opuszcza rodzinny majątek. Przebywa w przytułku w Izabelinie pod Warszawą, gdzie odnajduje go przyjaciółka z młodości, Zofia, dzięki której Włast zaczyna dostawać zasiłek. Wymienia z Piotrem bardzo ciepłe listy, Piotr się przed nią otwiera, Zofia przysyła mu papierosy i herbatę, śle mu zdjęcia. Wysyła mu także konfitury, z czego Piotr bardzo się cieszy, ponieważ zawsze lubił po prostu dobrze zjeść. Jest przytułek, w którym przebywa w Izabelinie Piotr, jest domem starców prowadzonym przez zakony, które wymuszają Piotrze prawdopodobnie używanie ponownie imienia Maria, więc przez ten ostatnie chwile właściwie życia jeszcze znajdujemy Piotra podpisującego się imieniem Maria. Ale pamiętamy, że Piotr jest pod całkowitą kontrolą zakonnic, więc nie wiem, czy można cokolwiek z tego wnioskować. Piotr umiera w tym domu starców w Izabelinie w 1949 roku, 8 marca, w Dniu Kobiet. Oto proszę, ironia losu. Opiekujące się nim zakonnice ubierają go do pogrzebu w czarną suknię. Za konduktem żałobnym idą dwie zakonnice i siostra Marii, Aniela. Piotr zostaje pochowany na cmentarzu wojskowym na Powązkach jako Maria Komornicka-Lemańska. Są różne uwagi specjalistów dotyczące tożsamości płciowej Piotra. Niektórzy mówią, że te zaburzenia tożsamości były objawem choroby umysłowej. Inni, że Piotr był osobą transpłciową, ale nie rozumiał absolutnie transpłciowości. Było to zjawisko właściwie o którym się nie mówiono w tamtych czasach. I właściwie wszystkie osoby transpłciowe trafiały jako, no cóż, wariaci do szpitali psychiatrycznych, jeżeli ujawniły swoją tożsamość. Zatem wszystkie problemy psychiczne, które miał, mogły wynikać z tej tłumionej przez siebie prawdziwej płci. I to jest dla mnie wyjaśnienie, które ja bardziej rozumiem i poważam, bo jednak przez 40 lat Piotr żył jako Piotr, mimo tego, że sprowadzało to na niego po prostu potworny ostracyzm, a jednak to było dla niego dużo ważniejsze niż dostosowanie się do norm społecznych.
Z okazji 60. rocznicy Piotra został odsłonięty 8 marca, właśnie w Dzień Kobiet 2009 roku, przez bratanka poety pomnik w rodzinnym Grabowie nad Pilicą, który przedstawia Piotra jako kobietę i podpisany jest jako Maria Komornicka. Po Piotrze generalnie zostały dwa zdjęcia. Jedno z czasów przed coming outem, tak to nazwijmy. Bo jest to jedna bardzo słabej jakości czarno-biała fotografia. A druga to taka postać już drobnego, łysego mężczyzny w surducie z 1943 roku. Jest to Piotr błądzący po ogrodzie, bardzo w oddali. I to jest wszystko, co po nim właściwie, jeśli chodzi o fotografie czy portrety, tak naprawdę pozostało. Myślę, że Piotr przez to, że nie radził sobie z tym, kim jest, ponieważ nie rozumiał prawdopodobnie tego, co się z nim dzieje, przez te 40 lat, kiedy funkcjonował jako Piotr, zwłaszcza przez te kilkadziesiąt lat na tym strychu swojego brata, no, marnował w pewnym sensie swój potencjał, bo jego życie było podporządkowane walce z samym sobą. I choć był nadzwyczajnym twórcą i literatem, to fakt, że urodził się w czasach, w których nie można mu było udzielić pomocy psychiatrycznej, zrujnował jego absolutny talent i jego życie. Ja myślę, że by oddać mu pewną cześć, należałoby przestać nazywać go Marią Komornicką i stawiać mu pomniki jako kobiecie, bo jednak większość życia funkcjonował w męskim surducie, paląc fajkę i nazywając się Piotrem. Jako i my zrobimy. I to na tyle dzisiaj. Do usłyszenia.